Rozrzuciłem 24 moby terroru po całej mapie świata i będą walczyć w trybie dominacji, który działa w ten sposób. Ta ruletka decyduje, kto zaczyna walkę, a w tym przypadku wypadło na Spider Snatcher. A ta strzałka określa kierunek ataku. Spadł w dół, to znaczy, że będzie to Spider Snatcher, który jest tutaj w Ameryce Północnej, versus O Man from the Fog, czyli kierunek, w którym wskazywała strzałka. I oni już walczą! Zobaczymy, kto wygra tę bitwę. Dziwna pajęczyna, która się pojawiła, spójrz tam, pojawiło się jeszcze kilka małych pajęczaków tutaj. Stary, Man from the Fog przegra, ma o wiele mniej życia niż pająk. Pająk Spider Snatcher wyeliminował człowieka z mgły. To znaczy, dzięki tej walce Spider Snatcher wyeliminował Man from the Fog i dodatkowo przejął jego terytorium. A film kończy się na tym, jak stwór opanowuje cały świat. Ale mamy niespodziankę, jestem odpowiedzialny za potwory grozy, które są w Ameryce. Podczas gdy Deko kontroluje przerażające Brainrots znajdujące się po prawej stronie mapy. I na końcu, stworzenie, które opanuje Amerykę, będzie walczyć ze stworzeniem, które zwycięży na terytorium Brainrots. I w ten sposób odkryjemy prawdziwego mistrza. Czy to będzie włoski Brainrot, czy legenda horror modów? A komu kibicujesz? Geleia czy Deko?
A ponieważ to ja jestem odpowiedzialny za Brainrots, zakręćmy kołem i zobaczmy, kto zacznie atakować. Ruletka już się kręci i myślę, że wypadnie Bombardino Crocodilo, co? Byliśmy na Chimpanzini Bananini. Teraz wystarczy obrócić tę strzałkę, aby dowiedzieć się, z której strony mapy zaatakuje. Będzie to w bok, w dół i w lewo. Tutaj jest Chimpanzini Bananini. Na dole i na lewo od niego jest Burbaloni Lulilolli. To gdyby nie przechodził przez terytorium Frigo Camelo. Bez dalszych opóźnień zobaczmy, kto wygra tę walkę w 3, 2, 1 i poszło. Mój Boże, spójrz na to uderzenie, które zadał Frigo Camelo, stary. O rany nie, ale jego życie już znacznie się pogarsza. Wow, jest zacięta rywalizacja, można to odwrócić. Nie wierzę! Naszym wielkim mistrzem został Chimpanzini Bananini i nie spodziewałem się tego. W ten sposób Frigo Camelo zostaje wyeliminowany, a on otwiera przestrzeń dla Chimpanzini Bananini, aby zdominować całe to terytorium tutaj na dole.
A teraz kręcę kołem, aby zobaczyć następną bitwę. I mój Boże, Herobrine spadł! Nie sądziłem, że upadnie na początku filmu. A strzałka kręci się, aby zobaczyć, z której strony zaatakuje Herobrine. Wskazała na górę. Nad terytorium Herobrine mamy terytorium The Silence. I zaczyna się walka pomiędzy Herobrine a The Silence. Spójrz, The Silence przestał atakować, a nie, znowu atakuje. A obaj są bardzo potężnymi mobami, z dużą ilością życia, ale najwyraźniej Herobrine zadaje więcej obrażeń na The Silence. I oczywiście Herobrine jest jednym z kandydatów do wygrania tego konkursu, prawda? Spójrz, on ucieka, stary. Cóż, stary, nie ma szans na ten The Silence. On jest miażdżony przez Herobrine'a. Ale patrz, myślę, że niewielu mobów mogłoby zabrać tyle życia Herobrine'owi, co on. Gratulacje. Dlaczego gratuluję? To jest zwierzę w grze. W ten sposób The Silence został wyeliminowany. I Herobrine przejmuje terytorium, które wcześniej należało do innej istoty.
A teraz zobaczymy, kto zaatakuje tym razem. Ojej, myślałem, że Chimpanzini znowu spadnie. Tym razem zaatakuje Bombardino Crocodile. On zaatakuje do góry i trochę w lewo. Dlatego Bombardino, który jest tutaj, będzie kontynuował działania w tym kierunku.
Spotkanie z Burbaloni Luli Loli Grozy. O mój Boże, to zwierzę jest przerażające, człowieku. Ledwo ich ustawiłem, a walka już się zaczęła. Bombardino wszystko wysadza. Stary, ale to była szalona walka, stary. Wątpię, że Burbaloni przetrwa. Zobacz, ile bomb Bombardino rzuca na niego, mój Boże, naprawdę. On był wielkim mistrzem i teraz wszystko rozwala, człowieku. Przestań z tym. Dlatego Burbaloni został właśnie wyeliminowany, a Bombardino rozszerza swoje terytorium, wychodząc z tej małej wysepki i zdobywając cały ten teren dla siebie.
Zakręćmy kołem, aby zobaczyć, kto jest następnym mobem, który będzie konkurował. A w walce ponownie pojawi się Herobrine. A strzałka teraz wskaże dokąd. Do góry i trochę w lewo. Herobrine kontra Asuquacho. Asuquacho jest tą istotą i będzie walczyć przeciwko Herobrine, zobaczymy. Okej, mamy tu trochę bardziej wyrównaną bitwę, jak się wydaje. Ale tylko Herobrine uderza, prawda? Hej, przestaliście się bić? Przytulacie się, musicie atakować, chłopaki. Hej, Herobrine dostaje obrażenia. Herobrine zaczął odnosić obrażenia, czy da radę? O mój Boże, to było tak blisko, stary. I Herobrine wygrywa kolejną walkę. Oczywiście, przejmując te szare tereny należące wcześniej do Asukwako, a stając się stworzeniem, które wygrało najwięcej walk do tej pory. Oczywiście, może wygrywać, wygrywać, wygrywać. I nagle pojawić się Siren Head, opętany villager, Entity 303 i pokonać Herobrina w walce, bo tak działa tryb dominacji.
Zobaczymy, kto zaatakuje tym razem. I upadł wielki Cappuccino Assassino. A ta wersja jest bardzo przerażająca. Za chwilę zaatakuje w dół. I popatrz, prawie nic nie ma na dole. Gdyby nie ten teren naszego drogiego Bombardino Crocodile. Niech rozpocznie się bitwa, moi drodzy. Zobaczymy, kto najlepiej na tym wyjdzie. Wow, ten Bombardino jest przerażający. Przestań wysadzać wszystko, stary. Mój Boże, walka jest intensywna, co? Dlaczego Bombardino nie trafia w... Nie mogłem nawet skończyć mówić. Stary, ta rzecz jest naprawdę przerażająca. Myślę, że zaktualizuję mapę. Cappuccino Assassino, przykro mi, walczyłeś bardzo dobrze, ale... Czas otworzyć drogę prawdziwemu gołtowi. Bombardino Crocodilo właśnie zdobył nowy obszar.
Moja ruletka się kręci i jestem bardzo ciekawy, kto wygrywa bitwę Brainrots z Deco. Wy śledzicie, ale ja nic nie widzę, nic nie wiem i Herobrine znowu się pojawił. Mój Boże, wszędzie tylko Herobrine, czy on zamierza opanować cały świat naraz? Zobaczmy więc, w którą stronę zaatakuje Herobrine. Na dół, trochę w lewo. Czyli będziemy mieć Herobrine przeciwko pająkowi Spider Snatcher. Proszę, Herobrine, usuń tego pająka, stary. Już nie chcę jej tutaj widzieć, nienawidzę pająków. Pająk pojawił się z wieloma małymi pajączkami i spowalnia Herobrina. Caramba, stary, pająk ma więcej życia niż Herobrine, jakie dziwne. Najbardziej znana legenda w historii Minecrafta jest pokonywana przez pająka. Arańcha Spider Snatcher, którego nawet nie znam. Nie, ale patrz, on kontratakuje, zaczyna zadawać obrażenia, poczekaj, zobaczmy, mój Boże, pająk go zabije. Pająk zabije Herobrina, co się dzieje? Wszystko zrobiło się ciemne.
Co to? Wszystko stało się ciemne i pająk pokonał Herobrine, stary. I ona teraz na mnie spojrzała. Stary, ten pająk może stać się edycją TikToka, kolego, ale dziwne. Więc moi przyjaciele, Herobrine został wyeliminowany, a terytorium, które do niego należało, teraz będzie żółte. Jaki jest kolor terytorium pająka Spider Snatcher? Moi przyjaciele, myślałem, że Herobrine potrwa dłużej, co?
Zakręćmy kołem, aby dowiedzieć się, kto będzie następnym napastnikiem w tej rundzie. Wow, stary, na to muszę koniecznie obejrzeć, wiesz? Liri rila rila. Zobaczymy, w którą stronę zaatakuje. Na lewo i trochę w dół, więc będzie musiał zmierzyć się z naszym świeżo ukoronowanym mistrzem, Chimpanzini Bananini. Więc 3, 2, 1 i walczcie. O mój Boże, co to jest? Spójrz tam, stary, Chimpanzini wygrywa, nie mogę w to uwierzyć. Nie wierzę, co to jest, stary. To stworzonko tutaj wygląda na słabe, prawda? Wygląda na małe. Dlatego Liriri Larila będzie odchodzić, oddając całą swoją przestrzeń Chimpanziniemu Bananiniemu. Wygląda na to, że staje się dużym graczem w tych zawodach.
Przyjaciele i przyjaciółki tego świata, ruletka się kręci. A teraz będziemy mieli walkę The Boiled One. Strzała The Boiled One poleciała trochę do góry, w lewo. Więc będziemy mieć The Boiled One przeciwko Siren Head. Siren Head jest ustawiony, jest bardzo duży. Ej chłopie, patrz na animację pojawiającego się The Boiled One. Zacznie mówić o bardzo dziwnych i przerażających rzeczach. Siren Head trzęsie ekranem gracza, gdy zaczyna się poruszać. Ale to tyle, zaczynajmy walkę. Oni się kłócą, wow! Caramba stary, Siren Head pokonał The Boiled One koleś. Nawet nie było czasu, The Boiled One już nie żyje, synu. A ten teren tutaj, który należał do The Boiled One, teraz jest brązowy, ponieważ należy do Siren Head. Siren Head teraz jest właścicielem kawałka tam na północy świata i kawałka tutaj na północy Ameryki Południowej.
Zobaczymy, kto będzie atakować, bo potrzebujemy najlepszego, by pokonać legendę Gelei. A kto tym razem wpadnie, to wow, kolejny mob wybuchowy, Bombombini Gusini, a on zaatakuje po prawej. Po prawej stronie Bombombini Gusini znajduje się zarówno Bombardino Crocodilo, jak i Brr Brr Patapim. Ale jak widać, strzałka nieznacznie opada w dół, więc jeśli ona opuści środek terytorium Bombombini Gusini i będzie kontynuować, ona spotka się z Brr Brr Patapim, a potem z Bombardino Crocodilo. Dlatego tym razem nie będziemy mieli wybuchowej konfrontacji. Oni już są na miejscu, prawie zaczynają się bić i Boże drogi, otwórzmy to tutaj, żeby mogli walczyć od razu. No dalej. Gusini ma dużą przewagę, bo może latać. Ale o mój bracie, nie używaj tego, żeby uciec z walki, wracajmy tam, walczmy. Stary, muszę przyznać, że kibicuję Brr Brr Patapim, okej? Myślę, że ma większe szanse na wygraną, nawet jeśli jest na ziemi. Tak, ale patrząc na ich pasek życia, myślę, że muszę odszczekać swoje słowa. Dalej, Brr Brr Patapim, obróć to, stary, dasz radę, kolego. Stary, nie wierzę w to. Spójrz na to, on dotyka łaskocze Gusina, stary. Potem odsuwa się trochę, żeby Zwycięstwo, dlatego Brr Brr Patapim traci swoje terytorium. Bombombini Guccini już przejmuje wszystko. I myślę, że już wkrótce zobaczymy starcie dwóch wybuchowych tłumów.
Brakuje tylko 7 mobów, abyśmy odkryli, kto jest wielkim mobem z przerażających legend. Na ruletce wypadł Geralt, a Geralt, który jest gdzieś tam w Brazylii, zaatakuje w dół, więc będziemy mieli bitwę między Geraltem a Entity 303. Geralt kontra Entity 303, niech bitwa się zacznie teraz. Chłopak, Entity 303 nawet nie dał szansy Geraldowi, stary. I jeszcze pojawił się krzyż tutaj, gdzie bestia umarła. Ten tutaj nie żartuje, ziom! Kolejny potwór pokonany. Terytorium zdominowane przez Entity 303. Teraz Brazylia jest częścią jego terytorium. I ten tryb dominacji robi się szalony, kolego. Spójrz, jak ta część legend o horrorach wygląda.
A następny, który zaatakuje, to on. Mój Boże, nie wierzę. Tralalero tralala wreszcie pojawi się w tych zawodach. I w którą stronę on zaatakuje? Na górę i w lewo. W ten sposób będziemy mieć konfrontację pomiędzy Tralalero tralala a Chimpanzini Bananini. Nie można nawet powiedzieć, że to byłoby coś innego. Zatem dowiedzmy się, co się stanie z tym spotkaniem. O mój Boże, stary, spójrz na to. Ledwo się zaczęło, a już odbierają sobie dużo życia, stary. Wow, jest bardzo blisko, naprawdę nie wiem, kto wygra. Człowieku, niewiarygodne, niewiarygodne. Chimpanzini wygrał kolejny raz, więc bardzo dobrze, Tralalero wyeliminowany. Nowe terytorium dla Chimpanzini. Niewiarygodne. Chimpanzini Bananini staje się największą potęgą, jaką kiedykolwiek widziała ta mapa.
Zobaczymy, kto teraz wypadnie. To ten zbagowany Steve o 6 ramionach zwany That Thing. A strzałka wskazuje w prawo. Niebieskie terytorium Death Thing przeciwko Entity 303. Niech rozpocznie się bitwa, to jest... Widzieliście, prawda? Coś się tutaj właśnie wydarzyło, ponieważ mam zainstalowaną masę modów horrorowych, ale można zauważyć, że Entity 303 zmiażdżył That Thing i przyjął tylko tyle obrażeń, stary, nawet nie milimetr. Jestem bardzo ciekaw, jakby wyglądała walka między tym stworzeniem a tym pająkiem, który opanował wszystko na górze mapy. Ale nie oglądam tego teraz, ponieważ nadszedł czas, aby usunąć to coś z mapy i przejąć terytorium dla Entity 303. Kolejne terytorium zdobyte.
A teraz dowiemy się, kto będzie następny, kto zaatakuje tutaj. Mój Boże, znowu Bombardino Crocodilo. Czy w końcu będzie miał konfrontację z Bombombini Gusini? Na lewo i trochę w dół. Spójrzmy tutaj na mapie. Dokładnie tak. Będzie starcie między Bombardino Crocodilo a Bombombini Gusini. Rozkład mózgu jest gotowy, a walka się rozpoczęła. Mój przyjacielu, co to jest, kolego? Dwa latające stworzenia atakują się nawzajem. Jeden z nich wysadził wszystko. Ten drugi próbuje tylko delikatnie, ale naprawdę nie ma szans. Nawet nie ma mowy o Bombombini, stary. Mój Boże, to nie jest przyjemne do oglądania, to nie była walka. To nie była walka. Facet nawet nie stracił życia. To była niesprawiedliwość popełniona tuż przed moimi oczami. Ale cóż, zasady to zasady. Bombombini Gusini może się już pożegnać i zwolnić swoje terytorium dla nowego właściciela.
Zobaczymy, kto teraz będzie walczył po lewej stronie mapy. A mój przyjaciel prawie znów wpadł w Entitę 303, ale upadł wieśniak opętany, który jeszcze z nikim nie walczył. Obróćmy tutaj strzałkę, żeby zobaczyć, dokąd będzie wskazywać. Wskazał w dół, trochę w prawo. Cóż, Villager Posuido, przykro mi, ale wygląda na to, że to terytorium brązowe, które jest terytorium Siren Head. Opętany wieśniak kontra Siren Head zaczyna się teraz. I kończąc też w ten sposób, prawda? Więc został wyeliminowany. A ten teren należy teraz również do brązowego Siren Head.
Zakręćmy kołem jeszcze raz i dowiedzmy się, kto będzie następny. Naprawdę mam nadzieję, że będzie to Tum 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 Sahur. Ojej, prawie, prawie. Mogłoby być, wiesz, gdyby było trochę więcej gazu na tej ruletce, ale idziemy. W którą stronę zaatakuje Boneka Ambalabu? Do góry i na prawo. W kierunku, w którym odszedł, może dotrzeć do terytorium Chimpanzini Bananini, nie dotykając Bombardina Krokodyla. Bez zbędnych ceregieli zobaczmy, kto wygra tę walkę. Mój Boże, patrz, jak on idzie do przodu, stary. Nikt nie ma nawet szansy go dobrze dotknąć. Po prostu spójrz na języczek Ambalabu, stary. Coś? Naprawdę, naprawdę stary. Ten mały małpka banan przyszedł tu, żeby wygrać. On tu przyszedł, żeby wygrać ze wszystkimi. Boneka Ambalabu mówi do widzenia. A twoja przestrzeń w końcu może zostać zdominowana przez Chimpanzini Bananini.
Koło ruletki się kręci. Będziemy mieć walkę między Spider Snatcher a Pająk. A ten mob jest po prawej stronie. Spider Snatcher kontra Rosemary. Pająk porywacz Spawnado, Rosemary Spawnado. Ups, zabiłem, znowu je tutaj umieściłem. I niech rozpocznie się walka, spójrz, stary. Pająk niszczy Rosemary, stary. A Rosemary się nie rusza, on tylko atakuje, gdy pająk się zbliża, więc i tak przegra, prawda? Podczas gdy ona odchodzi, żeby nabrać rozpędu, pająki uderzają. I teraz życie Rosemary się skończyło. Rosemary, zostałaś wyeliminowana, a terytorium teraz należy do Spider Snatcher. Co za szaleństwo, zostały tylko trzy bardzo niszczycielskie i niebezpieczne moby. A ostatni żywy z nich zmierzy się z wielkim zwycięzcą. Tam, tryb dominacji Deku, to jeden z Brainrots.
A następnym mobem, który zaatakuje, będzie Małpy Bananini od nowa. Zobaczymy, w którym kierunku zaatakuje. W górę i w prawo. Na tym terytorium, na północ i na prawo, spotka się z Zebra Zubra Zibralini. Idziemy do walki, wow, co za uderzenie, wow. Spójrz na ten skok, spójrz, spójrz na to, stary. Stary, jeśli on ma jakąkolwiek szansę przeciwko Chimpanzini Bananini, będę w szoku. To będzie największy zwrot akcji wszechczasów. To jakby mała drużyna wygrywała z gigantycznym zespołem, wiesz? Stary, nie wierzę, on wygrywa. Nie, to niemożliwe. Stary, w końcu szympans został pokonany przez zebrę z arbuzem. I to po tej rewolucji Chimpanzini traci swój tron. I otwiera miejsce dla nowej potęgi tego terytorium. Zebra, Zubra, Zibralini. I tak oto nasza mapa Brainrots się prezentuje.
Koło ruletki kręci się z trzema pozostałymi mobami i zaraz zobaczymy. Teraz walka będzie znowu z pająkiem, wskazując w dół. Tak, myślę, że każda droga tutaj prowadziłaby od pająka łapacza do syreniej głowy, ponieważ skręcenie w lewo lub w prawo nie prowadzi do niczego. Siren Head, pająk porywacz? Niech rozpocznie się bitwa między najsilniejszym pająkiem tej gry, a najsilniejszą syreną. Stary, ale to dziwne. Hej, czemu pająk go nie atakuje?
Jesteś szalony, teraz atakujesz. Patrz, patrz, on już zabrał połowę życia pająka, człowieku, mój Boże. Mój Boże, Siren Head zabija pająka. Wygląda na to, że Siren Head wygra, stary. Pająk nawet nie jest w stanie zadać obrażeń, spójrz. Ona wiele razy zaatakowała Siren Head, ale nawet nie zdołała odebrać mu połowy życia. A więc, moi przyjaciele, Spider Snatcher została wyeliminowana. A cały ten teren, który należał do pająka, został przejęty przez Siren Heada, zostawiając tylko dwa stworzenia w moim świecie. Siren Head i Entidade 303. Więc teraz obejrzyj kolejną bitwę Deko, a potem zobaczymy, kto wygra pomiędzy tymi dwoma.
A teraz zakręcimy kołem, aby dowiedzieć się, kto będzie następny, aby atakować. Wreszcie wyszedł Tum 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 Sahur, który jest właścicielem niebieskiego terytorium. I nie pojawił się atakując nikogo, ani nie został zaatakowany przez nikogo w tym filmie. Zobaczymy, w którą stronę będzie atakował. Do góry i w prawo. Jeśli stąd wyjdziesz, natkniesz się na terytorium zebry Zubra Zibralini. Więc będziemy mieć bitwę między debiutującym wideo a mobem, który jeszcze się nie pojawił. Zobaczymy, kto na tym najlepiej skorzysta. Naprawdę nie wiem, czego się spodziewać, ale Tum Tum Sahur wygląda na to, że wygra. Bo dlaczego nie daje miejsca zebra Zubra, aby do niego dotrzeć, rozumiesz? Hej, poczekaj, bo teraz sprawy się zmieniły, teraz udało mu się dotrzeć. Czy ta zebra naprawdę wygra z tym takim dużym mobem, stary? Jak to możliwe? Co się stało? Co to jest? Zebra prawie wygrała, ale teraz będzie się palić! Nie wierzę, nawet ten ogień Sahura nie zdołał jej pokonać. Czas, aby Tum Tum Sahur pożegnał się i przekazał całe swoje terytorium zebry Zubra Zibralini.
Moi przyjaciele, oni już chcą walczyć, otworzę drzwi. I zaczęła się walka. Siren Head próbował zaatakować Entity, ale nie zadał dużo obrażeń. Wygląda na to, że Entity 303 zadaje więcej obrażeń Siren Head, który jest 5 razy większy od niego, kolego. Saramba, jakie to dziwne. Siren Head jest bardzo powolny, prawda? Atakuje stopniowo. Entity 303 jest tuż obok, wali w ciebie. I tak, moi przyjaciele, Entity 303 znowu zaatakował. I z tego powodu Siren Head został wyeliminowany. I ten cały brązowy obszar tutaj, moi przyjaciele, został opanowany przez czerwień oczu Entity 303. Cała Ameryka należy do Entity 303. I bardzo wierzę, że to stworzenie tutaj zdoła pokonać Brainrot Deku. Zostań z ostatnią walką Deko, aby zdecydować o zwycięzcy po prawej stronie mapy. A potem idziemy na wielką walkę ostateczną.
Dotarliśmy do wielkiego finału, gdzie jedynym możliwym starciem jest między zebrą Zubrą a Bombardino Krokodylem. I bitwa już się rozpoczęła. I Bombardino Krokodilo znowu wyszedł na prowadzenie. Ta zdolność latania czyni go znacznie silniejszym, stary. Nikt nie jest w stanie nawet dotrzeć tam, gdzie on jest. Naprawdę nie wiem, ale wierzę w odwrócenie sytuacji. Przestań wysadzać rzeczy, krokodylu. Zejdź do walki, człowieku, walcz na pięści. Spójrz na to, stary. On bije zebrę. Niewiarygodne. I to wszystko, chłopaki. Zebra Zubra Zibralini jest eliminowany, uwalniając cały ten teren, który wcześniej był szary.
Dla wielkiego mistrza Bombardino Crocodilo!
Tak, moi przyjaciele, tutaj mamy mapę legend grozy, które zostały opanowane przez Entity 303. A tutaj mamy Bombardino Crocodilo, który opanował wszystkie Brain Rots.
I zdobędzie również swoją legendę, wiesz?
Nie idź, wątpię, że Bombardino Crocodilo, nawet z tymi swoimi słabymi TNT-kami, pokonał Entity.
Czy jego legenda lata? On lata? Co tam?
Tutaj znajduje się Entity 303, a tutaj z drugiej strony umieszczę Bombardino Crocodilo. Niech zaczną walczyć, otwórzcie ścianę i niech rozpocznie się bitwa.
Synu, to koniec twoich legend, bracie, nie ma rady.
Stary, problem polega na tym, że Bombardino lata, nie? Ale zawsze kiedy ląduje, on to potrafi.
Nie, on jest sprytny, zostanie na górze, nie zrobi czegoś takiego.
Chłopie, on schodzi trochę, spójrz, już wysadza całą arenę tym TNT.
Mój przyjaciel.
Chodźmy, chodźmy, istota 3. Nie Entidade 3, Entidade 303.
Dawaj, mój przyjacielu, tylko rzucaj bombę człowieku. Masz wszystko, co potrzebne, bracie.
Wow, stary, zobacz to. Entity 303 jest niszczony i jest wrzucany pod ziemię, stary.
Chłopaku, ale te zwierzęta żyją, co nie?
Nie ma tutaj paska szybkościku, prawda?
Z tą walką w takim stanie, jakim jest, potrwa do jutra?
Dawaj, Entity, zaatakuj go, stary.
Nie ma sensu, synu, nie uda ci się.
Patrz, zaatakował, zaatakował, teraz atakuje.
Nie, nie, to tylko po to, żeby dać ci przedsmak. Tylko dla ciebie. Spróbuję, żeby nie wypaść źle, rozumiesz?
Wierzę, wierzę. Czy Tadeusz jest odporny na dynamit?
To niemożliwe.
Nie.
To nie jest, ono zadaje obrażenia.
Nie, nie, on, Bombardino, on tak?
Tak, na pewno.
O kurcze, stary.
Możesz sobie wyobrazić, jego skóra krokodyla jest wytrzymała.
Caramba, kolego, Entity zginie przez Bombardino, stary, co za szaleństwo. Nigdy nie wyobrażałem sobie, że to zobaczę. Nie, chodźmy, Entity, chodźmy.
Już po wszystkim, synu, już wygraliśmy.
Nie, nie, spójrz na to, obroty się zdarzają, obroty. Mój Boże w niebie, mój Boże.
Utrzymuj ciosy w jego twarz. Dokładnie tak, dokładnie tak.
No cóż, chłopaki, wygląda na to. Najbardziej przerażająca istota ze wszystkich nie może się równać z krokodylem samolotem, który zrzuca bomby. I z tym oczywiście Entity 303 został wyeliminowany.
A Bombardino Crocodile przejął kontrolę nad całym terytorium świata.
Cóż, wygląda na to, że świat należy do maniaków horroru. Mój Boże, on tu zrobił naprawdę dużą dziurę na świecie, stary. Subskrybuj.